Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcineczku, w którym będziemy zwiedzać opuszczoną wieżę, którą znaleźliśmy w ostatnim odcinku. E, właśnie sobie tu wchodzimy, daliśmy tutaj ostatni przycisk. Jesteśmy w środeczku. Myślę, że wyjdziemy sobie do góry i obadać, co tam jest. Może się uda i akurat nikogo nie będzie. To słabo, fajnie tu jest. Patrzymy. No, widoczek jest tu przedni. Na wszystko. Lisek, co nam towarzyszył dzisiaj. Czy wczoraj bardziej. Dobra, wracamy do środka. Zamknijmy za sobą. Lecimy dalej. Z samej góry. Chyba tu nikogo nie powinno być, ja nie mogę coś otworzyć. Dobra. To jest to. A, kurde. Dobra. O, jest skrzyneczka, widzę. Co tu będzie ciekawego? Mamy łuczek. No się przyda. Złote jakieś strzały. Zwykłe. Spróbujmy sobie coś stąd trafić może. Świnka będzie strzelem. O kurde. E, dostała. Ciekawe, jak to strzela z tych złotych strzał. Niestety mięsko się zmarnuje, ale... Chodź tu. O, co tam idzie? Coś tam jest jeszcze? Oj, oj. Strzelanie idzie. Widocznie nie chciałem tego postawić. To nasze ognisko. Skąd ja mam złoty mieczyk? To jest interesujące. Musiałem coś po, poza odcinkiem jeszcze robić. A nie, znaleźliśmy go w skrzyneczce przecież wczoraj przy dwie, przy wejściu. I będziemy walczyć tym mieczykiem. Dobra. Chyba schodzimy na dół, bo tu nie ma co za dużo oglądać farmy drewna. Jak to wygląda? Gdzieś tam jest nasz domek, po tej stronie bardziej, a żeby nie spaść. Tam powinien być. Gdzieś stąd. Tam kończyliśmy odcineczek pierwszy. To gdzieś tam. Dobra. Lecimy sobie na dół. Bo na pewno to nie jest wszystko. Coś tak mi się wydaje. Ale słyszałem legendę o tej wieży, że mogą się tu kryć jakieś podziemia. Tylko na pewno to nie będzie takie łatwe, żeby się tu dostać. A to się w głowie kręci tego. Hmm, co będzie ma podejrzane? Jakieś ukryte coś. O kurde. Znalazłem przejście. Zupełnie przypadkiem.
Eee, pięć. Dobra. Idźmy za to. O kurde. Strach tam iść trochę. Co to będzie? Schodzimy po schodkach. Ewidentnie ktoś tu był. Pochodnie jest nasadzone. Powolutku, żeby się nie zabić. O. Ciekawe. Czy ja słyszę jakiegoś pana szkieleta? Gdzie to nas doprowadzi? Kurde, czy ja wziąłem pochodnie? Mam ze sobą. Dobra. Tu jest pusto. O, wygląda zachęcająco, ale coś mi się wydaje, że... Ciekawe, czy my słyszymy, jak coś tam pada. Niestety nic nie słychać, ale wydaje mi się, że to jest lawa. Czyli jakaś podpucha. A tu? A tam nic nie widać. Zupełnie. Otchłań. Leć. Niestety nie rzucimy sobie kamienia jak normalnie, żeby policzyć, ile nam zostało do dna. Tu jest coś ciekawego. O kurde, pająk. Odejdź, precz. No wygląda coś podejrzanie. O kurde. No, to ciekawie. Się przyda. Czy kurde, głowa... Aj, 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 aj. Głowa nisko. Dobra. Przeżyliśmy to. Jakieś kurna pułapki tu na nas mają zastawione. Ja nawet o pochodniach moich zapomniałem. Świetlmy to sobie. Na wszelki wypadek. Dobra, i lecimy dalej chyba. Po co tu się zatrzymywać? Dobra. A co ja zrobiłem? Dobra, jest tu mieczyk. Który mam w ogóle więcej damage'a? sześć? cztery. A, oczywiście lubię damage. Są. Mhm, mi się tu coś kurde nie podoba. Pierwsze wchodzimy.
O kurde. Dobrze, że już tam słyszę, czyżby to byli jacyś więźniowie. O kurde. Może się zakradnijmy. Ojoj. Pan strażnik, ale chyba przeterminowany lekko. O kurde. Weź. Jakoś. Chodź tu. Dobra. Dym z głowy. A to mi wygląda na osadników. Ale już niestety takich przetrzymanych tutaj w głodzie najprawdopodobniej. Już nikt tu nie przychodził. Za ciekawa historia to nie jest. <laughs> Tak, jak zjem se w takim miejscu, czemu nie? Ale pasowałoby was wypuścić albo że ukrócić wam męki chociaż trochę. Nie będziecie tu siedzieć wiecznie. I tak już jako zombie to chcielibyście tylko mnie zjeść prawdopodobnie. Aha, o tym mówiłem. Także P V P. Jednego mniej. Będzie najciężej. Bo jest młody. O kurde, biegnij. Odejdź. O. Teraz ty. W teorii was uwalniam. W praktyce to za ciekawie nie wygląda, ale działam w dobrym celu. Łóżeczko to mamy przynajmniej. To możemy odstawić. Jeżeli by ktoś chciał sobie wrócić do celi. No patrz, ale nic nie widzę, żeby było tam coś cennego. Łóżko, łóżko, raczej oni nic nie mieli, wyglądali na typowych więźniów. Dobra. Lecimy dalej. Powoli. Ciekawe, co będzie. A, no tak. To, to brzmi jak coś idealnego dla mnie, czyli łapeczka. A, tu nic też nie ma. Będą strzały może schowane. Oczywiście. Ja sobie przygarnę z chęcią. Dobra. Jemy i lecimy dalej. Ops. A tu co? Tu dziura. Żeby się nie wrypać. Dobra. Nic nie ma. Jakieś zejście. Powoli. Zobaczyć, co nam się tam kryje. Dobra. A kurde, jakieś drzwi.
Wchodzimy? Nie wchodzimy? Dobra, wchodzimy tam. O kurde. Oj, chyba trafiłem w niezły humor panów strażników. Nie ten mieczyk. Żeby się tylko nie wyrypać. Dobra. Strażnicy skończeni. Dobra, zamykamy drzwi. Może spać tylko w nocy duży. O. O, widzę jakieś tu milutkie łupy. Proszę, moja do poprzedniego odcineczka. I co my stąd potrzebujemy? Przygarniemy sobie ten łuczek. W sumie tu to tylko strzały bym przygarnął i mieczyk. To raczej nie będą się gniewać, jak im podrzucamy rzeczy, które mi są niepotrzebne za bardzo. A te nici. Dobra, ten desek przeżyje jakoś. Mm, widzę, kurde, zbrojki, pełna klasa tu była. Coś tu mają, ale króciutko. Ale ciekawe miejsce, nie powiem. Może jeszcze dam tu pochodnie w razie czego, jakby mopki chciały po mnie przyjść. Dobra, jeszcze zjem. I trzeba dojść, co gdzie tu było. Powinni mieć może jakąś spiżarnię, jeżeli tu byli, ale czemu zginęli? W sumie tego nikt nie wie. Może nie wychodzili, bali się, coś było na zewnątrz. Dobra. To wygląda interesująco. Wygląda jak jakieś przejście. <laughs> No i owszem. Z kurde przejściem. O kurde. Ja to chyba wszystko przygarnę sobie. Nikt nie będzie miał za złe. Jak? O kurczaczki będą normalnie robione. Będzie słychać tylko klikanie. Jak to wszystko sobie zabieram. czterdzieści chickenów. Ojoj. Same hojne dary. No to jesteśmy w jedzonko, jesteśmy zabezpieczeni już chyba do końca serii. Mi się wydaje. Jest, zbieraj to pięknusio. Tak. Też. No to nie wiem, czemu oni zginęli. Może jakaś choroba. I pięć złotych jabłuszek. Piękna sprawa. O, czy ja coś słyszałem? To jest ciekawe. Tutaj coś? Nie. To wygląda jak jakaś ukryta skryteczka. Czy tu? Spróbujemy może gdzieś tu bliżej. Haha! Wiedziałem, że coś takiego tu będzie. Nie mogło być inaczej. Dobra. Także zbadajmy, co jest dalej.
Mhm. Wygląda ciekawie. Interesujące. Czyżbyśmy dostali się do jakiegoś skarbca? Coś tu jest. O! Wygląda jak jakieś drewienko. Coś widzę. Co to będzie? Czy mogę to jakoś kliknąć? Coś z tym zrobić? Halo? Może łapką. O! O tak, widzowie. Jesteśmy w jakimś cudownym miejscu. Tu mamy noktowizję. Czy będzie to lepiej widać na noktowizji? Spróbujmy. O, coś tu jest. O wiele jaśniej, fajnie. Mamy kurde lawę, no ale możemy wejść. To nie do tego to służy pewnie, ale <laughs> można się władować. Fajny system, ale moje oko to od razu dostrzegło. Co? Jest ją skarbiec. Czyżby nagroda dla wędrowca, który tu dotarł? Możliwe. O kurczę. Sobie kolejne strzały. No nie pogardzę, no. Mamy tarczę, kuszę i totem nieśmiertelności. I koksy. Opłacało się tu przyjść. Coś tu pisze, mi się wydaje. Like? Możliwe. Jeżeli chcesz to widzieć, możesz strzelić lajkacza. Jest sreberko. Czy żelazo. O, zebrało się. Kozak. W sumie za co to możemy wyrzucić tu? Pszenicy nie potrzebujemy. Lebuś oczywiście zbierzemy. Żelazo też. Nic się tutaj nie zmarnuje. Nasiona fajnie, bo nasiona się przydadzą. Jak zawsze. I pochodnie wyrzućmy. Łuk mamy. To nam się przyda. Ale to w sumie trzy rzeczy muszę tu wyrzucić. Czy tarczę mogę na siebie założyć? Mogę na siebie założyć tarczę, żeby przyjąć nasiona. W sumie nasiona dyni, arbuza. Buraka mamy, to git, w sumie nie potrzebujemy. Tylko jeszcze w sumie bym rzucił trzy rzeczy i da się ukraść tą zbroję jakoś. O! Mogę ukraść zbrojkę. A, dobra.
No i teraz to będzie profesjonalizm. Tarcza. Dobra. Dobra, to bierzemy miecz w sumie to też się nam przyda. Drew, żal tego zostawiać. Może być za cztery surowe mięska. Dobra. Czy my wszystko stąd zabraliśmy? Czyściutko. Dobra, no to chyba postaramy się stąd wyjść jakoś. Może jeszcze jedną potkę byśmy wzięli. Do craftinga. Się przyda. Pewnie zostało nam jeszcze trochę. Tamtą zbrojkę zostawimy. Nie będziemy tacy zachłanni. Może zamknijmy ten skarbiec. No tak, jeszcze to. O! Tylko porwało mi miksturkę chyba. Dobra, daj kilofa. Odzyskamy miksturkę. Zamknijmy ładnie. Nikt nie zobaczy. Pewnie rurę. O. Ale otwarłem to. Oj, idź ty, kurde, człowieku. Dobra. I rurę. Dobra. Skarbiec zamknięty. W sumie przeze mnie lekko okradziony, ale nikt nie widział. Warto było. Wieża też super. To jak my się stąd wydostaniemy teraz? Hmm. Może jakiś podkop? Tak, na pewno. Szybkie bicie rączką drewna. Wychodzimy. Nie ma się czym za bardzo podsadzać też nawet. Nie tak stwierdzam. Podsadzimy się drewienkiem. Nikt nie zauważy. Pomyślał, że to tak ma być. Zamykamy nasz wrota, żegnamy się tutaj ze zbrojkami i uciekamy na górę. Oli. Teraz tam nic nie jest straszne, teraz możemy się tyle to. Tylko jeszcze z przeciwnikami, którzy są na podobnym poziomie. Dobra, wskakujemy. Szło tak, o, oj, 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 oj. Żeby się jeszcze nie zabić. Dobra, lecimy tu. Niech to zostanie. Okej. Możemy sobie przelecieć. I do góry. To już chyba malutko zostało. Lecimy dur. Cyk, cyk, cyk. Labirynty. Lecimy, dobra. To już chyba powoli wyjście do góry jest.
Cyk, cyk, cyk. Lecimy. Szybciutko nam poszło odkrywanie. Myślę, że jest większa, ale, ale i tak nie była mała. Zamkniemy to tu. Jeszcze jest coś ciekawego. O, to było tajne przejście. Skryte pod pochodnią. Ale wydaje mi się, że po prostu kamień był tu nieźle naruszony i po prostu przez dotknięcie mu się pękło.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive?
I nam yy, po prostu się rozleciał. Tak jak tu są spękane mury nadwyrężone.
Chains and
O, jesteśmy chyba w chmurce. Jak wyszło. Bardziej można powiedzieć, że tuż we mgle. Idziemy do góry jeszcze. Strasznie. O kurde. O, szczęście. Jak zawsze. Dobra, lecimy. Stop, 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 stop. Ja coś słyszałem. Ale to chyba tylko nasze ognisko. Nieładne chmurki. Czarne. W końcu noc. Dobra. Chyba tym akcentem sobie skończymy naszą piękną eksplorację wieży. Mam nadzieję, że nie było aż tak nudno. Dzięki wszystkim za oglądanie. To jakiś widoczek jeszcze na mnie.
Don't look behind your back.
Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Możecie coś sobie zostawić, jakbyście chcieli.
When the world is getting darker, I have a dream where love's the only side.
Trzymajcie się i piona.
So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in this hate. Going louder, we are all one color, standing in the way.